Hej kochani, słuchajcie, trochę choruję od piątku albo już nie, od czwartku, więc będzie mała przerwa w nagraniach, <clears throat> bo boli mnie głowa, gardło chrypie, chrypi. Także no, robię sobie trochę dłuższą przerwę przy okazji. Cały ten tydzień odpuszczam, bo no, złapała mnie ta choroba po prostu, bo jestem fizycznie bardzo, bardzo zmęczony. No, mamy tutaj różne jakieś tam rodzinno-dzieciaczkowe perypetie, także potrzebuję kilka dni na doprowadzenie się do jakiegoś stanu. Także bardzo bym was prosił o modlitwę za nas i w międzyczasie możecie posłuchać to, co jest, albo w ogóle odpocząć od tłumaczeń i od kazań i tylko karmić się słowem i modlitwą. Także trzymajcie się, kochani, ściskam was bardzo i do usłyszenia od nowego tygodnia. Pa, pa.